Moim i Państwa gościem jest Waldemar Markiewicz, prezes Izby Domów Maklerskich. Panie prezesie, od lat niezmiennie rozmawiamy na temat strategii dla rynku kapitałowego. Teraz, kiedy zmieniła się nasza rzeczywistość, trwa pandemia COVID, a jej skutki będzie odczuwała polska gospodarka i cały świat jeszcze przez wiele, wiele lat. Czy Pana zdaniem w tej sytuacji potrzebne są modyfikacje tego dokumentu, który jest obecnie konsultowany z rynkiem finansowym?
Ja myślę, że powinno nastąpić przyspieszenie prac, dlatego że rynki kapitałowe <clears throat> w czasie spowolnienia, w czasie ograniczonego dostępu, przynajmniej częściowo do kredytów bankowych, no bo banki ograniczają, biorąc pod uwagę, że część przedsiębiorstw ma kłopoty z, ze spłatą z wyniku powodów naturalnych, mają wyższe koszty ryzyka, no to rynek kapitałowy może odgrywać, czy powinien, czy musi odgrywać znacznie większą rolę w finansowaniu gospodarki, czy innymi słowy ma dużą szansę, żeby odgrywać pewną rolę w ograniczeniu kryzysu, czy w, w, w przyspieszeniu odbudowy. Zresztą po pierwszym kryzysie były pewne analizy w, w Europie Zachodniej, które mówiły, że pobudzenie gospodarki wymaga, e, wymaga zwiększenia udziału rynku kapitałowego w finansowaniu potrzeb rozwojowych, a szczególnie dla pobudzenia jest potrzeba zwiększenia innowacyjności i produktywności gospodarek. A to rynki kapitałowe głównie, a nie kredyt bankowy finansuje przedsięwzięcia innowacyjne. I dlatego ze względów, ze względu na możliwe ograniczenia z jednej strony w kredycie w wyniku kryzysu, z drugiej strony ze względu na konieczność postawienia na innowacyjność gospodarki, no, udział rynku kapitałowego powinien się znacznie zwiększyć w polskiej gospodarce. Bo trzeba sobie zdawać sprawę, że pomimo sukcesów, szczególnie na tle innych krajów tego regionu, jeśli chodzi o rozwój rynku kapitałowego, to mamy do czynienia dalej z dużym niedorozwojem, <clears throat> jeśli chodzi o kraje wyżej rozwinięte. Badania empiryczne są jednoznaczne. Im wyższy udział rynku kapitałowego w gospodarce, tym większa produktywność gospodarki, a szczególnie te badania są bardzo jasne, jeśli popatrzymy na gospodarkę amerykańską i średnią Unii Europejskiej. Luka produktywności między <clears throat> Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską powiększa się przez ostatnie co najmniej dziesięć lat. Przynajmniej takimi danymi statystycznymi dysponowałem. Jeśli chodzi o Polskę, ten rynek kapitałowy, w zależności jakie wskaźniki przyjmiemy, ale jest wielokrotnie jego udział jest mniejszy w stosunku nawet do Europy, a w Europie uważa się, że jest on za niski w stosunku do Stanów Zjednoczonych. Jednym ze wskaźników jest na przykład udział rynku korporacji obligacyjnych do dochodu narodowego brutto rocznego. Więc w Polsce to jest niecałe trzy procent, w Unii Europejskiej sto trzy razy więcej co najmniej, a w Stanach Zjednoczonych, czy to jest około dziesięć do jedenastu procent, a w Stanach Zjednoczonych jest ponad pięćdziesiąt procent. To pokazuje duży niedorozwój instrumentów rynku kapitałowego w finansowaniu gospodarki, a te instrumenty, jeszcze raz, szczególnie instrumenty akcyjne, e, e, są jakby podstawą finansowania innowacji, a to jest podstawą zwiększenia produktywności gospodarki, a to zaś z kolei jest jakby podstawą zwiększenia zamożności przedsiębiorstwa, bo przedsiębiorstwa czy gospodarki większe, bardziej produktywne kreują wyższej jakości miejsc, miejsca pracy, czyli wyżej płatne, a jak jest wyżej płatne, no to to jest droga do zwiększenia dochodów, dochodów społeczeństwa. A nadrzędnym celem gospodarki każdego kraju jest zwiększenie zamożności społeczeństwa. Mamy cel dogonienia jakichś tam krajów zachodnich, to musimy co też doganiać, jeśli chodzi o rozwój rynku kapitałowego.
Wspomniał Pan o modyfikacjach, o które pytałam, ale też konieczna jest zmiana nastawienia inwestorów indywidualnych do rynku kapitałowego. Nadal jest bardzo duża nieufność, a inwestorzy mimo wszystko coraz chętniej inwestują swoje oszczędności na rynku kapitałowym. Być może to jest właśnie ten moment, ten moment, który powinien wykorzystać rynek kapitałowy do tego, aby przyciągnąć nowych inwestorów jak najwięcej.
Znaczy, w zeszłym roku nastąpiło znaczne zwiększenie zainteresowania rynkiem kapitałowym przez inwestorów indywidualnych. Przy czym ja patrzę to w ten sposób na to. Historia pokazuje, że rynki rozwijały się wtedy, kiedy no z jednej strony fundament e, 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 był jakby, zaufanie to było jakby fundamentem i to jest, to jest jakby nadrzędny jakby czynnik rozwoju rynku kapitałowego. Ale rynki kapitałowe się rozwijają wtedy, kiedy jest kapitał. Innymi słowy, ale kapitał inwestorów instytucjonalnych i za rozwojem rynków kapitałowych stoją głównie inwestorzy instytucjonalni. Skąd inwestorzy instytucjonalni mają pieniądze? No też no, od indywidualnych. Tak czy owak, źródłem kapitału w gospodarce są oszczędności gospodarstw domowych, które są albo są inwestowane pośrednio, albo bezpośrednio. Pośrednio to właśnie przez towarzystwa funduszy inwestycyjne, czy przez fundusze emerytalne. Ale dlaczego to jest ważne, rola tych funduszy? Dlatego, gdyż oni mają większą zdolność do zarządzania, do wywierania presji efektywności na spółki, w które inwestują. Poprzez swoje przygotowanie zawodowe, a po, poprzez to, że no nie jest to taka rozproszona wielka baza inwestorska. Więc doświadczenia empiryczne też mówią, że ważna, że, że, że wielkość, że może inaczej, że instyturzy, inwestorzy instytucjonalni odgrywają dużą rolę na efektywność rynku kapitałowego, a więc na stopy zwrotu, z których korzystają też inwestorzy indywidualnie inwestujący pośrednio, poprzez wywieranie presji efektywnościowej. Ta siła zaś tej presji zależna jest od wielkości kapitałów oraz dywersyfikacji tych kapitałów. Dlatego uważam, że w naszym strategii powinniśmy bardzo mocno postawić na rozwój różnego rodzaju funduszy. Oczywiście zniszczyliśmy niestety O F E, ale P P K z, powstaje, to jest bardzo dobry ruch, chociaż nie do końca na tym etapie nam wyszedł. Być może kryzys spowodował, że te P P K się nie rozwinęły, ale to jest absolutnie ruch w dobrym.
Ale też analitycy twierdzą, że pracownicze plany kapitałowe nie zastąpią O F E na rynku.
No może nie zastąpi, że co, chodzi o skalę...
Że jest... No chodzi o to, że skala działalności będzie zbyt mała.
To, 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 no to zaraz wrócimy do, do, do modyfikacji, do modyfikacji strategii, co ja uważam, że powinno być zmodyfikowane. A mianowicie zarówno jeśli chodzi o P P K, jak także o fundusze inwestycyjne czy T F I, żeby zwiększyć ich bazę kapitałową, ważne są po prostu polityka promowania inwestowania. Innymi słowy, polityka zachęt podatkowych, które w jakiś sposób premiowałyby inwestowanie, czyli premiowałyby konwersję części oszczędności gospodarstw domowych na kapitał. Jest to szczególnie ważne w Polsce, bowiem mamy strukturę niezwyk- oszczędności gospodarstw domowych niezwykle niekorzystną dla gospodarki, jak i samych oszczędzających. I jest to struktura, w której blisko sześćdziesiąt procent środków jest na, na kontach bankowych. To jest mniej więcej gdzieś tak średnio dwa razy więcej, jeśli chodzi o ten udział odsetkowy, niż w krajach rozwijających się. Dlaczego dla oszczędzających jest to negatywne? Dlatego, bo no zdajemy sobie sprawę, że będzie coraz niższa stopa zastąpienia naszych emerytur. W związku z tym społeczeństwo w jak małym stopniu inwestuje, to w małym stopniu uczestniczy we wzroście produktywności polskiej gospodarki i po prostu nie uzupełnia dochodów pracy z dochodów inwestycyjnych. Dlatego ta struktura jest z tego względu niekorzystna, ale jeszcze jest inny aspekt, a mianowicie <clears throat> no, jest ograniczony dostęp kapitału dla polskich przedsiębiorstw. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że w krajowe spółki inwestuje przeważnie lokalny kapitał. A biorąc pod uwagę strukturę polskiej gospodarki, gdzie dominują małe i średnie przedsiębiorstwa, one głównie tworzą nowe miejsca pracy, niewielkie korporacje, to szczególnie ważne jest, żeby ten kapitał krajowy był dostępny. On dopiero jak są duże, dopiero mogą sięgać po kapitał zagraniczny. Także taka podstawowa Moja, według mnie, modyfikacja, która powinna być w strategii, to jest absolutnie zachęty podatkowe dla inwestowania w celu zmiany tej struktury oszczędności gospodarstw domowych, w celu zwiększenia dostępu kapitału na rynku krajowym dla krajowych przedsiębiorstw, czy innymi słowy zniesienie podatku Belki, ale być może coś więcej, bo można znieść podatek Belki od inwestycji w akcje i fundusze i futuresy, żeby to była jedna klasa aktywów, e, e, jedna klasa aktywów, bo dzisiaj e, nawet podatkowo to nie jest jedna klasa aktywów i są pewne restrykcje, nie można odliczać e, straty od zysków z, in, z, z, z innego produktu. I to jest, e, więc e, zaadresowanie tego tematu, żeby była większa dostępność kapitału na rynku kapitałowym, których źródłem są oszczędności polskich gospodarstw domowych, jest szalenie ważne, bo rynek kapitałowy jest tam, gdzie kapitał, a przedsiębiorstwa polskie średniej, wielkiej, średniej, no, znaczy średnie i małe, no są skazane na krajowy kapitał. Dopiero jak urosną, dopiero mogą sięgać po kapitał zagraniczny. Dlatego to jest podstawowa taka według mnie modyfikacja, która jest konieczna. Wprowadzenie tej premii lub inaczej wprowadzenie zachęt podatkowych, inaczej zlikwidowanie podatku Belki co najmniej od zysków na rynku regulowanym.
O tym właśnie będzie mowa podczas dwudziestej pierwszej konferencji Izby Domów Maklerskich czwartego i piątego marca. Dziękuję za rozmowę.